Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Temer i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować pierwszą część relacji z Warsaw Games Week, na której to byliśmy obecnie razem z Samikiem, Wielkim Mistrzem oraz Legionem jako przedstawiciele TotalWar.ORG.PL. No i cóż, naszym głównym celem było zobaczenie nadchodzącego dziecka Creative Assembly, czyli Total War Warhammer. Oczywiście mieliśmy też okazję zagrać w parę innych gier, jednakże najważniejszy dla nas był najnowszy Total War. No i cóż, mamy wam do przedstawienia oczywiście nasze wrażenia z rozgrywki. Mamy też wywiad z Alex Creative Assembly, który zorganizowała nam Cenega, za co jej serdecznie dziękujemy. No i mieliśmy też okazję popytać trochę ludzi, którzy grali w Warhammera, co sądzą o tej grze. No i w tym właśnie filmie zobaczycie tą ostatnią rzecz, czyli wywiady z randomowymi osobami złapanymi po tym, jak zagrały w Total War'a. Niestety większość grających na Warsaw Games Week w Warhammera była kompletnie nieobeznana i z Total War'ami, i ze światem Warhammera, więc opinie, które usłyszeliśmy, wyglądały mniej więcej tak, że o, fajnie, fajna grafika i tyle. Więc no, niezbyt wartościowe opinie. <clears throat> Jednakże udało nam się przeprowadzić dwa sensowniejsze wywiady i je też za chwilę zobaczycie. Niestety ze względu na to, że warunki na targach były dosyć ekstremalne, to znaczy było strasznie głośno, więc postanowiliśmy dodać napisy do owych wywiadów, byście nie mieli problemów z usłyszeniem tego, co osoby, z którymi przeprowadziliśmy wywiad, mówiły. No i cóż, jeśli chodzi zaś o pozostałą część relacji naszej z Warsaw Games Week, to niebawem pojawi się podcast, w którym zrelacjonujemy i samo wydarzenie, i oczywiście dokładniej bitwę z Warhammera, w którą mieliśmy okazję zagrać. Zaś jeszcze trochę później pojawi się wywiad z Alem, który na szczęście był już przeprowadzany w dużo bardziej komfortowych warunkach, więc nie będzie tutaj takich problemów jak przy tych wywiadach, które za chwilę zobaczycie. No i cóż, właściwie tyle. Dodam jeszcze, że jako że mój udział i w tych wywiadach, i w wywiadzie z Alem był znikomy, tak więc mój komentarz do tego wszystkiego znajdzie się w prawym dolnym rogu, bo postanowiłem oczywiście dorzucić swoje 3 grosze. Nie byłbym sobą, gdybym tego nie zrobił. I myślę, że tyle. Zapraszam Was do oglądania.
Cześć, witam wszystkich serdecznie.
Są u nas na stoisku dwie bardzo sympatyczne hostessy ubrane na czerwono, które prezentują sprzęt firmy Modecom.
Jesteśmy już na WGW w środku. Ze mną jest człowiek z tłumu, który tu grób. Wiele osób go zna i go bardzo szanuje za to, że komentuje dla nas każdą bitwę.
W samym środku stoiska macie możliwość przetestować ten sprzęt gamingowy Modecom.
Także możemy zadać, jak ci się podobał nowy Total.
Na czym się on opiera?
No właśnie przed chwilą grałem, na easy co prawda wygrałem, ale jest jedna super rzecz, która jest odlotowa, klimacik.
Dostajecie takie okulary, powiedzmy, interaktywne, które zakładacie na siebie, podłączacie je przez Bluetootha do telefonu komórkowego i zamiast grać na komórce, gracie przy użyciu tych tak zwanych okularów.
Klimacik jest rewelacyjny, super karcioszki w postaci bohaterów, każdy ma inną. Nie wiem, czy mają umiejętności, tam nie mieli jakichś specjalnych, ale naprawdę krasnolud niesiony przez szereg innych krasnoludów, jakiś super król napierdzielający skrzydełka mieczykiem, zajebiście wyglądał, także zapowiada
Jak sterujemy pilotem, który w zestawie, dodatkowo w zestawie znajdują się słuchawki douszne, więc pełny zestaw gamingowy jest do przetestowania u nas na stoisku. A takie zestawy Modecom
Jest
się rewelacyjnie, no.
łącznie 10 będą dzisiaj do wygrania na naszym stoisku.
A co myślisz na temat jednostek orków?
Będziemy grali w Street Fighter 5.
Przyjrzałeś się dokładniej. Jednak ten król bardzo fajnie zrobiony.
W jaki sposób będziemy grali?
Tak, no pajączek ładny, zasuwający z daleka też wyglądał, no i super, no.
Wybierzemy 20, łącznie 20 śmiałków, którym zasłonimy oczy. Będą oni grali 1 na 1 na ślepo w Street
Zobaczymy, czy to będzie hit, czy nie jednak.
Myślę, że klimacik zapowiada się na coś naprawdę fajnego.
Fightera 5. Ta osoba, która po 90 sekundach albo pokona swojego przeciwnika, albo będzie miała więcej życia od swojego przeciwnika, zgarnie taki bardzo drogi sprzęt gamingowy ufundowany przez firmę Modecom, więc naprawdę wiele różnych atrakcji jeszcze mamy na dzisiaj zaplanowanych.
Kwestia pewnie podejrzewam tylko tego, jak będzie dużo dopracowanych tam frakcji, jednostek i tak dalej, bo jak się skończy tylko to ciekawy, to szybko się znudzą. Ale jak będzie dużo fajnych rzeczy, to na pewno będzie dużo, dużo grania.
Poza tym cały czas będziemy organizowali konkursy, w których do wygrania będą gadżety ufundowane przez naszych partnerów i sponsorów.
A co myślisz, jest podobny trochę mechaniką do Atylli albo do Romka?
A ja przypominam, że teraz do godziny 13:30 będzie Patryk Rojo Rojewski dostępny u nas na stoisku firmy Cenega.
No jest jedna oczywiście rzecz, która mi się nie spodobała, to było mechaniki. Używanie jednostek literką G i z kontrolem.
Jak macie scenę główną centralnie za nią jest Rojo.
Spowoduje, że nie mogłem sobie zrobić takich tych wolnych grup, które na pewno wiecie, że ja lubię.
Obok scenerii z gry Fallout.
I przesuwanie armii całej nie ma, także to brakowało.
Jest tam możliwość zrobienia sobie z nim zdjęcia, pogadania, przybicia piątki, a o 14:00 robimy konkurs cosplay, na którym to Rojo będzie jednym z jurorów.
Trzeba było sobie strzałeczkami przesunąć armię. No ale dobra, mam nadzieję, że to jak będzie tak jak w Atylli, to będzie spoko.
Będzie kilkunastu cosplayerów, czołowych cosplayerów całej Polski,
Oby nie było tak jak w Metu.
Dzięki
którzy
Bo to mi się nie
bardzo,
będą się Wam
podobało.
fajnie było cię spotkać.
prezentowali. Do wygrania mają
Widzimy się na TS-ie.
No was również.
Do zobaczenia.
1500 zł za pierwsze miejsce i nagrody.
No dobra, więc wziąłem poziom hard, bo stwierdziłem, że może to być jakieś wyzwanie. Przyznam, wyzwaniem było odpowiednie rozlokowanie sił, ale to koniec. Krasnoludzie kontra goblini w momencie, kiedy mamy artylerię, przestają być problemem i nie ma tutaj takiego balansu. Nie podoba mi się też może trochę powolność jednostek, bo mimo wszystko, okej, to byli krasnoludzi, ale byli za wolni, a gobliny pomimo masy to wystarczy jedna salwa, żeby ich załamać. Także nie ma żadnego boostu dla tego, że jest masa, Powinny chłopaki mieć odważę z tej przyczyny. Ogólnie rozumiem, że to jest pre-alpha, rozumiem, chociaż można było tutaj pokazać bitwę orki i gobliny kontra Imperium i byłoby naprawdę spoko, bo wiadomo, jak to ludzie strasznie się łamią, niżeli goblin. Także to są takie rzeczy. No i to, czego nie odczułem, w ogóle postawiłem chyba minutę maga goblinów, to magia. W ogóle jej nie odczułem.
I need to interrogate the driver and find out what he knows.
Może też z perspektywy tego, że to były krasnoludy, a one nie posiadają za bardzo magii, tylko jakiś jeden item do tego. To tak, ale generalnie balans tej bitwy nie był zachowany, ponieważ cała pierwsza linia krasnoludów była obsadzona artylerią. Na dzień dobry. Dalekiego zasięgu, bliskiego zasięgu, napalmem, wszystko, co tylko na masę było potrzebne, było w tej armii, więc ocenianie tej bitwy, no to jest ułatwienie dla gracza. Nie czuć tego hard, naprawdę nie czuć. A to mnie boliło, bo w poprzednich grach typu Empire Total War, jak grałeś hard, to naprawdę trzeba było się namęczyć i nagłówkować, a tutaj to jest easy.
Where's Scarecrow?
Ale jesteś graczem Warhammera Fantasy, tak?
Tak, jestem z tej perspektywy, wiem, że gdyby po drugiej stronie był człowiek, mogłoby być kompletnie inaczej.
Where is he?
Bo to, że gram z komputerem na poziomie hard, okej, ale to jest nadal sztuczna inteligencja, a człowiek może mnie zaskoczyć.
I got nothing to say to you, Batman. Talk, or I'll crush every bone in your body. Okay, okay! He's working out of a penthouse in Chinatown.
Bo pewne zachowania można przewidzieć, są oczywistościami strategii.
I swear that's all I know!
Ale jeśli ktoś złamie konwencję, tak jak barbarzyńcy z Rzymianami łamali konwencję całkowicie, to cały system walki się idzie nie powiem gdzie.
If you're lying, I'll break the other one.
Bo wtedy niekoniecznie człowiek się musi przystosować od razu do nowej sytuacji, a to są ułamki sekund tak naprawdę, żeby załapać co się dzieje.
Oracle, check the chemical analysis I've just uploaded.
Także myślę, że ta gra ma potencjał, ale do
Sure. Is this what I think it is?
Scarecrow's new toxin, an uncontaminated sample.
turniejów i tak dalej.
You're not kidding.
Bo rozumiem, że ten Total War będzie też miał na tej zasadzie multiplayera, że nie tylko bijemy się, ale
I'll prepare a full chemical breakdown on the Batcomputer. What are you going to do?
Scarecrow's got a safe house nearby.
też rozwijamy państwo całkowicie, tak?
I'm going to pay him a visit.
Let's hope this is the break we've been waiting for.
No i pięknie, tego. No bo tak to było w poprzednich Total Warach. Można było sobie grać, ale co z tego, jak to było jakieś jeszcze jedno, bo było też wystarczające, bo powiedzmy Medieval 2 Total War stawiał się Bizancję, Polskę, to same oczywiście, że tego rodzaju bronie padły. Ze względu na to, to łatwo załatwić. Także na pewno jest to coś innego i przyjmuję to lepiej niż Napoleona, który był dla mnie Mieszany, aż do Shogunów nie tknąłem. Szczerze powiedziawszy, Shoguna nie dotknąłem. Chyba tylko dlatego, że mi się jakoś ten klimat feudalny w Japonii do końca ta konwencja nie spełniła. Wolę klimat Europy. To jeżeli Empire, nie powiedziałbym, że był udany, tylko bo na hardzie to tam też nie ma wyzwania. No to o ile Empire był udany, Napoleon starał się, naprawdę starał się, potencjał był, tylko jakby to ująć, no
Dobra, macie jesteś? Dobra, to który wygrał? Bo kolega tutaj to musi się listę.
Napoleon jest ok, powiem to wprost, Napoleon jest ok, kiedy ma się moda Great War.
Który wygrał? No, gdzie jest ten Michał, który wygrał?
No bo to jest w ogóle zastanawiam się, dlaczego, i mam nadzieję, że niedługo będzie po Warhammerze Great War, bo to już byłoby naprawdę z muzyki mistrzostwo, bo jest też wiadomo, też polityka i różnego rodzaju rzeczy, które w Empire'ze były uchwycone, ale nie wyciągnięte na wierzch, typu powstania tam były, no to tutaj można by było toczyć akcję oczywiście po pierwszej wojnie, bo ramy
Jesteś? Chodź, zapisz się, tutaj zwycięzca, nie? Dobra, po prostu podpowiadam. Jeśli to jest, słuchajcie, kolejna osoba, która zmierzy się właśnie później kto pierwszy na pięciu na rozmawianie. Może też nazwisko, bo nie wiadomo, czy się się filmu, okej? Dużo ludzi kiedyś tu, tego po prostu patrz. Dobra, także nazwisko znamy ogólnie, tak? Nazwisko ale później to będzie miejsce pierwsze na pięciu.
4 lata to nie jest ujęcie do tego, żeby utrzymać.
Dobra, to kolejne dwie osoby teraz. Trzecia para, słuchajcie. Może zacznijmy od blisko jesteście, chodź od razu blisko.
Bo przed pierwszą wojną konwencją to wybuch wojny.
A ktoś dalej jest? Tamten w okularach może chodź.
A wracając do Warhammera,
Zapraszam cię.
ja to przede wszystkim doceniam za to, co zrobiło GW. Doceniam to i mam nadzieję, że gracze zmuszą Games Workshop do powrotu do konwencji Warhammera Fantasy Battle, to najważniejsze.
Dobra, panowie, wiecie, o co chodzi, tak? Wiecie, że walczycie o pierwsze na pięciu, tak? Zapraszam panowie. Wiecie, ty też wiesz. Okej, to możecie z nami zostać.
Age of Sigmar, i powiem to głośno, prosto do kamery, Age of Sigmar jest czystym, medialnym i finansowym
A ty, kolega? Ładnie mówiłem. Sorki, ale nie, no ale ładnie mówiłem. Tak czy inaczej, poszedłem oczywiście domu tutaj Taco, wiecie, też który nie wiem, tutaj dwóch panów.
kiczem. Można to powiedzieć wprost. Warhammer Fantasy Battle się nie sprzedawał, w związku z tym trzeba było puścić coś, co się sprzeda od tak.
Dobra, no chodź tutaj, no.
To się udało.
Stałeś długo, wcześniej też się zgłaszałeś.
Tylko pytanie, co dalej? Bo ta konwencja nie utrzyma się za długo.
Mówiliście przed chwilą mieli. O kurde, cały zestaw, zobaczcie, wiedziałem tego pokażemy.
Czyli Total War Warhammer jest jakąś szansą, żeby coś się w tym wszystkim
Ogólnie w świecie
Słuchaj, koledzy,
zmieniło.
Warhammera jest na to boom.
kolega kolejny mecz na piłkę.
Jest boom, jest potencjał i gracze, którzy grali w WFB, naprawdę
Ja będę dwie osoby, potrzebuję małych jeszcze sześciu, to spokojnie, spokojnie, dlatego dwa
oczekują od tej gry naprawdę wyzwania, bo
I długo.
jednak WFB jest trudną grą.
To nie nazwisko.
Jest trudną grą, trzeba poświęcić trochę czasu na uczkowanie i to jest piękne.
Piona Okej, nadzieję, że musicie tutaj
I sądzę, że tutaj można by było pewien system, taki jak był Dark Souls, to jest ciężkie porównanie, ale
Adrian i Kuba, okej. Adrian i Kuba grają
Tak jakby za wkład, jaki trzeba włożyć w grę. Czas. Ta gra nagrodziła. Nie mówię już o listach do producenta, jej, jesteś geniuszem, tylko po prostu, że czujesz to, że naprawdę progres jest powolny, minimalny i dlatego się cieszę. Każdy mały krok wtedy jest wow! No i najważniejsza rzecz, której mam nadzieję, że Sega uniknie. Konsola. Błagam, niech nie będzie w tym wydaniu Warhammera, Total War'a, tyldy. Bo Total War One Player umarł w momencie, kiedy Medievalu Total War odkryto, że są kody i to pociśnięto dalej.
Halo? Halo, halo? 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 Moi drodzy, zapraszamy serdecznie wszystkich rodziców z dziećmi do nas na scenę.
Ja rozumiem, że to było potrzebne do testów, ale to powinno zostać zamknięte, skasowane do gier, które idą do gracza, bo to nie na tym polega to, bo ja rozumiem.
A dlaczego? Ponieważ będziemy robili konkurs, który będzie prowadziło Lego. Córkę, dwa, albo brata, bo może przyszliście tutaj z bratem albo siostrą młodszą. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.